I will wait on you.
Siemaneczko mordeczki, z tej strony Szaku, witam w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. W dzisiejszym odcinku wbijemy sobie czterysta puszek na kruku, na skinie Feniksie, mordeczki. Pamiętajcie, aby przed odcinkiem zostawić łapkę w górę oraz zostawić subika, jeśli mnie nie subskrybujecie, ponieważ wbijanie właśnie takich wysokich puszek zajmuje mnóstwo, mnóstwo czasu, naprawdę jest to ciężkie. W dzisiejszym odcinku wbijemy czterysta puszek, a jeśli będzie pod tym odcinkiem co najmniej tysiąc łapek, to w przyszłym odcinku wbijemy pięćset puszek właśnie na kruku. Dobra mordeczki, mi się wydaje, że bez zbędnego przedłużania możemy sobie tutaj zagrać pierwszą gierkę, oczywiście solo, showdown. Mordeczki, przypominam, że wyniki konkursu na pięćset złotych już są na moim Instagramie, także zapraszam na Instagrama. Na mojej relacji macie tam rozlosowanie zwycięzcy konkursu, więc serdecznie Was zapraszam, link do Instagrama macie w opisie. Dobra, jak tutaj sytuacja wygląda? Tutaj jest Rosa, więc no... Okej, uciekła sobie, mam nadzieję. Chyba. Chyba sobie uciekła? Tak, uciekła sobie. Nawet walił czasami. No nie, idzie tu, idzie, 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 idzie. Idzie, patrzcie, widzicie? No tak to jest. Trochę będzie ciężko, trochę będę kampił, no bo dobrze wiecie, jak ja super gram na odcinkach. Więc wolę sobie trochę przykampić. Mam nadzieję, że nikt mnie tutaj nie złapie. Dobra, posiedźmy sobie na spokojnie. dziesięć osób, nie chcę stracić puszek, no bo... Ej, co jest? Lagi mam, super, świetnie, wyszedłem z krzaków. Jestem zadowolony. Okej. Możecie pisać w ogóle w komentarzach, czy macie już kruka, jeśli macie, to ile macie na nim puszek. Generalnie moim celem jest wbicie topki tym krukiem. Znaczy tam wiecie, chociaż to top sto się dostać w Polsce. To będzie super wynik. Dobra. Wyszedłem w odpowiednim momencie. Tylko ja się boję, że ona będzie nas tutaj ścigała. Dobra, może nie. Może nam odpuści. Chyba. Chyba nie. Chyba nam nie odpuści. Jasne, że nie. Ale za to ja mam fajny, super zasięg. Ona też ma dobry, ale no cóż, ja mam na szczęście większy zasięg i ją sobie tutaj fajnie zbijemy. Okej, Rosa nie żyje, zostało pięć osób do końca. Dobra, to jak na razie mi idzie nawet bardzo dobrze, bym powiedział. O, tu Leon. Dobra, nie będę używał ulta. To jest ewidentnie bez sensu. Okej, zostało trzech. No, Ros się tu nie spodziewałem, niestety sam sobie przegrałem grę. Powiem wam tak, zawsze popełniam ten sam błąd, czyli skaczę, używam ulta. Ale okej, dostaliśmy plus cztery za trzecią, trzecie miejsce, mamy trzysta dziewięćdziesiąt osiem puszek. Super. No to co, lecimy dalej. Zagraj ponownie, bez żadnego przedłużania, nie ma co.
Ciśniemy, wbijamy czterysta puszek. Przypominam, tysiąc łapek pod tym odcinkiem i wbijamy pięćset puszek. A pięćset puszek, jak wiecie, to już jest maksymalna ilość puszek na sezon, ponieważ po ukończeniu sezonu, jeśli macie powyżej pięciuset puszek, to po prostu wam się te puszki resetują. Dobra. Nie no, tu jest Leon, gościu. Ja z Leonem nie zadzieram. Nie zadzieraj z fryzjerem, nie zadzieraj z Leonem. Normalnie. No właśnie, patrzcie, o tym mówiłem. No, macie, nie zadzieraj z Leonem. Wydaje mi się, że podczas robienia Leona na... Będę oczywiście także robił inne legendy. Generalnie chcę zrobić tylko na tej serii trzy legendy na pięćset puszek. To wiadomo, będzie Kruk, Spike oraz Leon. Tylko ich będę robił. Więc chyba Leon będzie najłatwiejszy, mi się wydaje, z tej całej serii. Gość, ja mam tam sojusz robić, co ty w ogóle mówisz? Dobra. Mogę brać ten sojusz. Bo mnie zgasił dosyć. Dobra, dziesięć osób standardowo. Kurde, powiem wam, że mnie trochę boli, bo już brakowało tylko trzech puszek. A teraz musimy nazbierać dziewięć, czyli w sumie dwa winy trzeba zrobić, ale dobra. Powiem wam, powinniśmy dać radę. Dopiero są cztery minuty odcinka, więc na spokojnie damy radę. Okej, ciśniemy. Idziemy tutaj, tutaj mamy Bula? No Bula, Bula. Tam jest Frank. Tam był Frank. No był, był, był. A jest dalej, patrzcie. Kurde, no wszystko zmisowałem. Czemu tak się dzieje? Ale jest pięć osób do końca, jest super. Ja jestem zadowolony, ponieważ chyba jeszcze dwie osoby padną i ja będę już miał puszki na plus. Kurczę, on woła tutaj, ewidentnie on woła przeciwnika. Ja tam nie wejdę, sorry mordo. Aczkolwiek też się boję go dosyć w sumie. No boję się go, no co będę oszukiwał. Aj. Nie! Ajajaj, widzieliście? Kurde, czemu w niego nie wbiłeś primo? Dobra, plus dwa mamy. Czyli teraz musimy wygrać gierkę. Pierwsze miejsce, czyli plus siedem pucharków dostaniemy i to będzie najlepiej, okej. Dobra, lecimy. Krucyfiks, krucyfiks. Okej, tutaj mam bula. Niestety na wczorajszej mapie było o wiele łatwiej bić te puszki.
No ale nic nie poradzę, no trudno. Rosa, najłatwiej jest Rosą wbić chyba te pięćset wam powiem. Ja się schowam, ja się schowam i kampimy, trudno. Pierwsza osoba odpadła i druga osoba odpadła. Jest osiem, ja muszę mieć przynajmniej czwarte albo trzecie miejsce i tak kilka razy i osiągniemy te czterysta puszek. Come on, come on. Jak się nie będzie udawało, to wezmę kogoś na duo. Powinno nam wtedy pójść. Halo, halo. Pięć osób. Teraz za mną oczywiście. No, czekamy, czekamy. Liczba pozostałych zadymiarzy. O, właśnie, możecie także w komentarzach napisać, ile macie już postaci porobionych na czterysta pucharków, albo na pięćset, bo na pięćset to już jest naprawdę taki sztosik. Ale na czterysta też możecie się pochwalić, bo dobrze wiem, że to no jednak ciężko jest wbić taką liczbę. Ok, zostało czterech, ja poczekam do drugiego. Wiem, że mam zero tutaj tych power cube'ów, ale nie przejmuję się tym, ponieważ mając zero power cube'ów możecie i tak wygrać gierkę. Zwłaszcza, że mam kruka podbitego na szósty poziom, a to nie jest wcale tak mało. Ja obstawiam, że tu po lewej stoi Shelly. Tu jest Bull. Jak widać. No i jak widzicie, takiego Bulla sobie możemy ubijać jak tylko chcemy. No i niestety, ale jest drugie miejsce. Bull został pojechany łatwiutko, plus sześć. I uwaga, zostało nam trzy, czyli musimy zająć tylko trzecie miejsce. Kamanga i damy radę, wiadomo, jak zauważyliście pewnie po ilości pucharków, jest pewnie jakaś gierka wycięta, no bo powiem wam, nie chcę wam wrzucać dłuższego filmiku niż trzynaście minut, bo wiem, że wy maksymalnie trzynaście minut oglądacie, dalej już nie chcecie. Więc te filmiki po prostu mają trzynaście minut. Okej. Tutaj sobie lecimy, bierzemy, bierz, bierz, bierz. I cyk, mamy to. Dobra, wiecie co, mi się wydaje, że możemy tutaj się skampić tak do pięciu. Do pięciu i wyjdziemy sobie tak jak ostatnio i może jakiegoś bula znowu zahaczymy, bo jednak... O, widzicie? Taki ból. Kurde, zabrała mi, ale ból leży i tam pasuje. Mam nadzieję, że nie wezmą mnie z dwóch stron, bo to jest jedna, tam jest druga Shelly. Okej, osiem osób do końca. W ogóle zauważam, że na tej mapie gra bardzo, bardzo dużo tutaj tan tanków, kurde, nie jak to... Tych z shotgunami, shotgunowców, kurde, ciężko mi powiedzieć. Ale Shelly i Bull, o, o nich mi bardziej chodzi. Shelly, Bull, El Primo, Rosa. Już takie, kurde, tankowate postacie tutaj grają, no ciężko jest.
Jak widzicie, kurde, osiem osób, wszyscy kampią. siedem. siedem. Ja oczywiście też kampię, no bo chcę te czterysta wbić już. Aczkolwiek nie miałem dużo, dużo podejść tutaj na odcinku. Mi się nawet wydaje, że może bez cięcia się uda. Ale mi się wydaje, że chociaż jedno będzie, bo tam raz ginąłem na początku. To bez sensu bym to wrzucał. W ogóle po co ja wam to mówię? Kurde, halo. Czemu ja wam to mówię? Okej, okej, super. Nie, trafił mnie. A, będzie cięć. Oh my god. To ma być szybki odcinek, hopia. Generalnie widzowie was przepraszam za brak odcinków, aczkolwiek no... Ja wiecie, mam teraz szkoła się zaczęła, strajk się skończył, strajk nauczycieli, no... No niestety trzeba chodzić i no brak czasu jest na nagrywanie odcinków, a także wam powiem szczerze, że mi pomysłu brakuje, naprawdę. Brakuje mi po prostu pomysłów. Wszystko co wpada mi do głowy, to ja patrzę, a tu już jest. Jak nie u Kremola, tu u Dexiego. Czy wiem, że no po prostu no tak jest. Wiecie, generalnie ja sobie skąd to wiem w ogóle? No jak to skąd wiem? Bo zaraz pomyślicie, że obserwuję ich takie rzeczy. Tak, znaczy Dexiego może nie oglądam, ale Kremola tak. Kremola oglądam, bo jednak od niego tą gierkę poznałem, tak szczerze mówiąc. E, u Kremola zobaczyłem pierwszy raz Brawl Starsy. W sensie nie wiem, czy on mi nawet nie powiedział tam kiedyś na Discordzie. Jak jeszcze w Clash of Clans z nim razem grałem, ale dobra, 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 nieważne. Tutaj nie gadajmy takie rzeczy. Grajmy. Znaczy przegrywajmy w sumie bardziej. Dobra, ja nie, no nie wiem co zrobić. Kompletnie serio. Brak pomysłu na życie. Chopie. Weź, odejdź, Rosa. Pięć osób do końca. Już jesteśmy na plus jeden, a ja chcę mieć plus dwa. Jak na mnie skoczysz kruk, to my już nie jesteśmy kumple. Dobra. Dobra, są cztery osoby, są cztery osoby, jest super. Tylko nie wiem, czy teraz mamy plus jeden, czy plus dwa. Serio, nie jestem pewny. Gościu, ale coś czuję, że zaraz ktoś padnie, bo jestem na dole. Super, są trzy osoby. Ja już wam powiem, że mamy czterysta pucharków. Jestem zadowolony. Jestem bardzo zadowolony.
Super Leon, ale daj czadu. Chłopie, chłopie, drugie miejsce. Oczywiście pierwszego miejsca nie zająłem, ale drugie mi wystarczy. Naprawdę patrzcie, co się dzieje, plus sześć. Mamy czterysta cztery puszki. Wow, jak nie mogliśmy wbić sześciu od samego początku, to nagle teraz. Jestem zadowolony. Otwórzmy sobie trzy skrzynki na koniec, bo czemu by nie? Halo, halo, może ktoś do Leona, bo już na siódmy level trzeba go robić. No niestety nic nie było. Dobra, mordeczki, to by było na tyle. Jeśli się wam spodobało, to łapka w górę, subik na kanale i trzymajcie się następnego. Heja!